Hej, hej, tu Cobra. Dzisiaj spróbujemy wydropić gadżet do tego, do jaką ma ten zadymiarz? No Nani. Bo jeden kupiłem. Tutaj. Próbujemy wydropić gadżet do Nani. Bo jeden zakupiłem, a drugi się wydropi. Że mam tu z poprzedniego sezonu 29 skrzynek. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Zaczynamy. Pierwsza skrzynka nie ma. Druga skrzynka nie ma. Trzecia nie ma. Czwarta nic. Nie ma. Piąta nic. Siódma to już nie ma. Zobaczymy, jakie mamy szanse na ten gadżet, bo jest. Jest gadżet? Gadżet, tak, 2%. Musi wydropić. Starego sezonu, zobaczymy. Na razie nie dropi, no kurde, 2%. Nic nie dropi nam, kurde, no co się dzieje? Jeszcze 13 skrzynek. O, mamy gadżet chyba. Mamy gadżet. Do Gene'a, kurde, myślałem, że do tego drugiego, a do Gene'a gadżet wydropił. Zobaczymy jeszcze, czy coś będzie do wydropienia. Nie, to był gadżet do Gene'a. To mamy dwa gadżety. Jeden do Franka, jeden do Gene'a. Dobra, tu jest moje konto i o. Jest gadżecik. Przetestujemy, zobaczymy, jak to działa na solo. Zobaczymy, co ten gadżet robi. Dobra.
Ale go obiłem. Zobaczymy nam, jak ten mecz nam pójdzie. Się staram na razie. No, bij tam idzie. Dobra, odsuniemy się. Żeby się nie pokazywać za bardzo. No. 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 O kurde, przegraliśmy, a nawet nie użyłem gadżetu. No kurde. Kurde. No kurde, zagrajmy jeszcze raz. Ale zrobiłem gafę, nawet gadżetu nie użyłem, kurde. Miałem go testować, a zapomniałem go użyć. Ciekawe, jak ten gadżecik działa. Zobaczymy. O, chyba celować trzeba. A, celować. Dobra. Jakoś to działa. Gadżet? Ach, kurde. Przegraliśmy. Miałem zobaczyć, jak to działa, ale chyba jeszcze, kurde, nie bardzo wiem. Zagramy sobie bitwę jeszcze tutaj ostatnią. Kim tu by zagrać? A, może ten.
Nie, Piperkę, nie chcę to. Tego Nani chciałem zobaczyć. Gdzie ten Nani? Szukamy tego Nani. O, tego gadżetu jeszcze nie próbowałem. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. Jedną rundkę. No kurde. Okay. Ale to Nani mocno bije. Dobra, spróbujemy to. Ach, kurde, ja tego Nani jeszcze nie ogarniam. Nie, tego Nani nie ogarniam. Dobra, tego Nani nie ogarniam jeszcze.
Chew on this!
Zagramy B.
Somebody order a knuckle sandwich?
Próbujemy jedną rundkę B. Zobaczymy, jak to nam pójdzie.
Smack attack!
Chyba tego lepiej ogarniam. Ten B, B. B, B. Nie B, tylko B, B. Dobra.
Hey, show some respect!
Dobra, ubiliśmy. Żeby się tutaj za bardzo nie wychylać. Dobra. Nie chcę stracić. On sobie ulta nabije. Nas to będzie chciał porobić. Ten Poco. O, tu jest jeszcze lepsza szelka, kurde, 8 cubów ma. No, jeszcze lepsza. Żeby nas porobić tym ultem. Próbujemy się steamować, zobaczymy. Może. Ale lepiej nie ufać, lepiej tego Poco.
A? Ach, porobił nas, ale kurde. Dobra. Przejść tutaj mamy. Puszek. Może jeszcze spróbujemy. Kimś tu. Może kruczkiem.
I always get my mark. Sleeping with the Let's settle this beef.
Bierzemy sobie skin. Kruka Feniksa. Ostatnią gierkę. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Kurde, trochę gram na dziko.
Let's settle this beef.
Przez to mi nie idzie. No, gadżet mam ten spowalniający. O, Amber tam siedzi. No, chce się steamować, ale ja bym nie ufał. Ja bym nie ufał, bo to teamowanie to nie jest dobre.
Get out of here.
O, mogłem użyć gadżetu. Dobra, zostawimy ją na razie. Spróbujemy sobie. Dobra. Tam trochę poobijałem. O, ładnie, jeszcze ją spowolnimy trochę i ciach. Pięknie. No, tą chcę tutaj podjechać, tą Emz głupią. Próbuję ją tam ulcikiem. O, udało się, było warto użyć ulta.
I always get my mark. I'm the boss of awesome.
O, Edgarek. O, dynia mnie tu chce porobić. No, musimy tu, mamy 10. A chyba mnie jeszcze porobi. No nie mów, no kurde, jeszcze dynia mnie porobiła. Ja cię kręcę. Jeszcze dynia mnie porobiła. Kurde.
Don't mess with my crew.
Jeszcze dynia mnie porobiła. No dobra, jeszcze jedną spróbujemy. Ale czym tu? Co by tu wziąć? Może Maxia, weźmiemy dużą głowę. Fajny skinek. Duża głowa. O, ten już się tam czai na nas. Ten Colt. Nie trzeba takim być. Dobra. Za dziko nie ma co. Wiecie, jak się gra na dziko, to nic dobrego z tego nie wyjdzie. No i widzicie, to właśnie o to chodzi. Kto gra na dziko, to nic dobrego z tego nie ma. Tylko same minusy. Zamiast być wysoko, to jest minus. Cholera. Może Barleyem. Ostatni raz tym Barleyem spróbuję. Zobaczę, jak to idzie.
Another round?
Za dobry na Barleyu nie jestem, ale
Oops, my bad.
spróbujemy tutaj. No kurde, jak to tak. No dawaj. Dobra. Spróbujemy tutaj tego. No tego tam spróbujemy obić. Złodzieja. Czai się ten Rico. Nie na dziko. Nie na dziko. O, widzicie? No, tu się czai ten typek. Ale spróbujemy go tutaj porobić. No kurde, jeszcze mnie to gówno porobi. Ten turet.
A, ulta zmarnowałem. Ale ją chyba porobiłem. No jeszcze mnie tu porobi. No patrz, ta. Porobi mnie tu. No i porobiła mnie. No kurde. Ale mamy 6.
New customers.
Dobra, ostatni raz. Spróbujemy i kończę ten odcinek.
New customers. Whoopsie.
I te było. Ryczy, o. O.
Whoopsie.
No, 10 jest. No widzicie. No się tu czai na nas. No i widzicie, porobił nas. Tak to jest. Nie było szans. Szansy nie było. Szansy nie było.
Ready for another?
Dobra, dziękuję. Kończymy ten odcinek. Pozdrawiam wszystkich moich klanowiczów oraz zapraszam do klanu The Cobra Team. Polecam. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Jeszcze raz pozdrawiam. Dzięki, na razie. Trzymajcie się. Hej, hej.